Witam Was w kolejnym odcinku z Cities: Skylines i dzisiaj myślę, że zajmiemy się jakoś pozbyciem tych korków, bo jednak trochę ten ruch tutaj jest duży, może nawet się lekko poprawił, ale myślę, że taką rzeczą, która na pewno by tutaj nam pomogła, będzie metro, bo metro sobie jeździ pod ziemią, nie przejmuje się korkami, także porobimy sobie jakieś linie metra, dzięki czemu oni będą mogli łatwo podróżować między tymi różnymi naszymi dzielnicami. Także zacznijmy sobie od postawienia, nie wiem, chwila, czemu mamy to zablokowane? Zbuduj dowolną stację, ok, czyli najpierw musimy zbudować stację. Myślę, że tutaj kilka linii będzie, nie wiem, dwie na pewno. Jedna myślę, że może iść jakoś tędy, tutaj w sumie jest ta taka, no, mnóstwo jest tych autobusów, tramwajów, także tu w okolicy gdzieś na pewno musi być stacja metra też. Ok, tu będzie jedna. Drugą sobie może zrobimy gdzieś w tych okolicach, nie wiem w sumie, jakby to zrobić, żeby to w miarę sensownie było. No nie wiem, chyba że tu stąd na przykład jeszcze w tą okolicę skręcimy gdzieś. Myślę, że to może być dobry pomysł, na przykład gdzieś tutaj, tu zbyt strome zbocze, dobra, tutaj się zmieści. Więc ta linia tu sobie zakręci gdzieś tędy i nie wiem, może gdzieś tu jeszcze. Czyli to mniej więcej tędy będzie szło, potem może przejść, nie wiem, tutaj na przykład. I tu gdzieś w fabrykach bym ją zakończył. Na przykład tu, zróbmy, na razie sobie ją połączmy. A potem zobaczymy co dalej, jakie jeszcze następne linie. Dobra. Także łączymy sobie to, dobra, nie jest to może jakoś super równo, ale to pod ziemią to nie jest aż tak ważne, jak to tam idzie. Więc na szybko sobie połączymy te stacje. Puścimy im tutaj, żeby te pociągi jeździły. Okej, no, więc jedna linia, myślę, że coś w tym stylu. Drugą zrobimy gdzieś może bardziej od tej strony i też w te fabryki. I nie wiem, czy jakieś tu potem połączenie jeszcze między nimi. Zobaczymy. Na razie zróbmy tutaj po prostu, żeby już mogli jeździć. Zaznaczmy, którędy ta linia idzie. Okej, tu, czy tutaj muszę? Nie wiem, dobra. Chwila, ominąłem coś? Tak, tutaj jest jeszcze przystanek. Tutaj, tutaj i zakończamy linię. Dobra, więc tutaj powinni być szczęśliwi. Może ruch się lekko poprawi. I zajmiemy się od razu tutaj może drugą stroną. Dobra, więc można by zrobić tą linię, nie wiem, jakoś powiedzmy stąd. Tutaj na pewno gdzieś przy tym tutaj, gdzie wszystko jeździ. Ale to może, no nie wiem, czy tutaj już, czy jeszcze gdzieś tu po drodze. Myślę, że tu jeszcze po drodze jedna stacja się przyda.
Tylko czemu tu wszędzie jest zbyt strome zbocze? Okej. Czy to nie jest za blisko? To jest za blisko. Okej, więc tu trochę przesadziłem. Dobra, może zróbmy ją po prostu tutaj. Gdzieś. O, dobra, tutaj. Tu niech będzie. Gdzie dalej? Dalej sobie pójdziemy gdzieś może tutaj, bo tu jeszcze kiedyś pewnie jakieś mieszkania dalej będą. Tylko chwila, że ja tego w parku nie postawił. Tu jest park, dobra. Więc to może być gdzieś tu. I tutaj już w tej strefie fabrycznej. Na przykład w tym miejscu. I nie wiem, czy się połączymy z tym. Możemy się połączyć z tym i tu będzie po prostu, no, koniec jednej linii i drugiej. Zawsze można sobie wysiąść z tego pociągu, pojechać wtedy w tamtą stronę. Więc takie tutaj dwie linie powstaną. Okej. I tutaj zobaczymy potem, może jeszcze potem tu jakaś jedna linia na przykład w tą stronę pójdzie. Ten środek może jakoś wypełnimy. Zastanowimy się zaraz. Dobra, więc tutaj robimy linię. Ona jeszcze tu idzie, tak? I tutaj będzie końcowy przystanek. Będą mogli się tam przesiąść. Tutaj, tutaj i koniec. Dobra, także mamy tutaj takie dwie linie. Myślę, że na razie możemy to tak zostawić. Zobaczymy, jak to tutaj będzie działać w tym naszym mieście. A teraz zająłbym się jeszcze tym rondem, bo to rondo mi się tutaj nie podoba. Ono jest takie strasznie wielkie. Nie wiem, po co ono aż takie tutaj duże musi być. Ja bym po prostu tu tą drogę jakoś normalnie zakręcił w tą stronę. Ewentualnie jakieś małe rondo pod spodem, taki wiadukt można by tu zrobić. Więc zacznę może od wyburzenia tego ronda. Tu możemy też kawałek tej ulicy w sumie wyburzyć. Dobra, to też wyburzę. Zaraz sobie to wszystko tutaj połączymy, także spokojnie. Tutaj zrobiłbym gdzieś takie małe rondo. Powiedzmy... Tylko chwila, nie pod ziemią. Pod ziemią to nie wiem, czy dobry pomysł by był. Dobra, gdzieś... Tylko chwila, bo tutaj mnie te linie przyciągają trochę. Czy tu się zmieszczę? Tu się chyba nie zmieszczę, troszkę dalej trzeba. Może zróbmy inaczej. Najpierw sobie zrobię tą drogę. Tylko ona musi być z torami. Ja bym chciał, żeby szła jakoś w tym stylu, tutaj dosyć blisko tych budynków. Okej. Tylko coś tutaj nie tak? Halo? Aha, dobra, to są te przystanki, one się powinny naprawić. Tylko tutaj jeszcze mi się ten kąt za bardzo nie podoba. Spróbujmy to jeszcze raz połączyć jakoś. No dalej to jakoś ostro wchodzi.
Okej, może tak będzie lepiej, tylko to ma być droga z tramwajami. No, powiedzmy, że jest dobrze. I myślę, że tu lepiej będzie, jak ta droga sobie tak będzie szła. Znaczy pewnie ją zaraz jeszcze wiaduktem puszczę, zobaczymy. Bo tutaj chciałbym gdzieś zrobić rondo. Właśnie, może nawet tutaj, w tym miejscu, żeby ono się kończyło. Zróbmy sobie może... Dokąd ono maksymalnie, żeby wchodziło? Gdzieś dotąd. Okej, czy tutaj dojdę do tego? Dojdę, okej. Więc na tym chyba się będzie opierać nasze rondo. Tak myślę. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. <laughs> Najwyżej przebudujemy. Dobra, więc tak i tak. Więc takie już dosyć mniejsze rondo. Chyba mniejsze, tak? Mam nadzieję, że mniejsze, że nie buduję tu znowu tego samego. Chociaż ono jest za duże. Nie wiem, czy aż takie wielkie mi potrzeba. Przepraszam was, że ja tu tak wszystko burzę i w ogóle, no ale wiecie, chcę, żeby to jakoś wyglądało w miarę. Więc czasem lepiej może nawet kilka razy coś zbudować, a potem za to ładniej będzie. Dobra, na 240 takie małe rondo. Zatem jak ktoś już wytrwał do tego odcinka, to jest 13, jak dobrze tam pamiętam, to raczej mu się podoba, <laughs> w jakim stylu to buduję, także dziękuję wszystkim, którzy to oglądają. Możecie tam w komentarzu napisać. Znaczy, nie wiem w sumie co napisać, ale po prostu pokażcie się, że jesteście. Okej, takie rondo. Jak ktoś byłby ciekawy, dzisiaj jest 1 lipiec, jak to nagrywam. Dobra, weźmy to górą teraz. Jakoś tak nad tym rondem. Tu może to nie będzie jakoś takie gładkie. Ten zakręt. No ale powiedzmy. Nie mogą być wszystkie drogi jakieś takie idealne. I tym schodzimy w dół. No dobra, więc tutaj mamy taki wiadukt i od niego po prostu sobie zrobimy tutaj jakieś dojazdy do tego ronda. To sobie zrobimy tą drogą taką, no tą na przykład. Więc jak ktoś będzie chciał pojechać w inną stronę, to sobie na tym rondzie jakoś zawróci. Widzę, że to rondo tutaj już się zaczyna krzywić. No ale trudno. Okej. I teraz jeszcze tutaj, jakby ktoś chciał wjechać na tą drogę.
I jakby ktoś chciał z niej zjechać. Więc myślę, że tak, tylko tutaj jeszcze bym to poprawił, bo to jest takie krzywe. Więc jeszcze raz się tym zajmiemy. Ok. Myślę, że teraz to dużo ładniej wygląda. I teraz jeszcze spróbujmy coś z tymi drogami zrobić. Pytanie, czy je łączymy tak prosto, czy raczej je do ronda podłączymy. Albo tu zrobimy jeszcze drugie rondo. Dwa ronda? Możemy spróbować, zobaczymy, jak to będzie działać. Czyli na przykład tutaj stąd taki kawałeczek. I od tego teraz... Za ile tam? Za 240 robiliśmy, tak? 240 w każdą stronę. Tu i tu. I teraz na tym zrobimy jeszcze jedno rondo. <laughs> Mówiłem, że to rondo tamto mi dużo miejsca zajmowało. Zobaczymy, jak teraz będą dwa ronda zajmować. Dobra. To wyburzę. To było tylko, żeby zmierzyć na razie. Ok. Także mamy dwa ronda. Tu je możemy połączyć, nie wiem, na przykład taką drogą. Zobaczymy, może potem szerszą jakąś zrobimy. I teraz można by tu w sumie też te drogi połączyć takim wiaduktem na górze. Ale myślę, że na razie zobaczymy po prostu, jak to działa, więc na razie ja po prostu podłączę do tego ronda tak, o, w ten sposób. Ale to się krzywe zrobiło, no trudno. No i zobaczymy, jak to będzie działać. <laughs> Zobaczymy. Puśćmy sobie czas i zobaczymy, co z tymi tramwajami. Czy one tu się jakoś naprawią? Czy te linie wrócą do tego, jak powinny działać? No. Widzę, że tu jakieś przystanki się niepodłączone porobiły. Tu chyba ta linia poszła znowu jakoś naokoło, tak jak kiedyś. Nie wiem. No, weźmy może to... Nie wiem, czy to się da naprawić jakoś? To są przystanki żółtej, tak? Ja myślę, że po prostu zostawmy to, poczekamy chwilę i zobaczymy. Może to się jakoś połączy. O, a teraz zobaczmy, co tutaj mają za problem. Brak wystarczającej liczby pracowników. Dobra, więc myślę, że tutaj można by przebudować troszkę tych najmniejszych domków, na przykład ten cały tutaj rządek z tyłu, przy granicy. Można już zrobić na wieżowce, więc to troszkę mieszkańców nam ściągnie do miasta. Myślę, że tak samo można zrobić jeszcze tutaj, naokoło tego parku. To też tak zróbmy. Sklepów może na razie nie będę ruszał, bo nie ma za bardzo zapotrzebowania na to. Dobra, więc to powinno tutaj nam chwilowo rozwiązać ten problem. Też pytanie, czy oni w ogóle stąd będą chcieli aż tam jeździć. I co z tymi tramwajami?
Coś <laughs> chyba się nie naprawia? Nie wiem, może tu jak zrobię jakąś linię, w sensie no, przystanek, może to im pomoże trochę. Tylko widzę, że ten tramwaj w ogóle tu nie wraca tą stroną. On się tu chyba jakoś zaplątał strasznie. Strasznie się zaplątał. Więc ja myślę, że chyba będzie trzeba usunąć całą tą linię fioletową i zrobić ją jeszcze raz, więc ja po prostu teraz dam pauzę w nagrywaniu, naprawię tą linię i wrócę do was, jak będzie już gotowa. Okej, także fioletową linię naprawiłem i myślę, że będzie trzeba to samo z żółtą zrobić. To z żółtą już mogę tutaj przy was naprawić, bo ona jest krótsza. Ona poszła jakoś tamtędy. W ogóle czy ona tamtędy szła, czy ona miała iść chyba tutaj raczej przez miasto, tak. Więc usuniemy sobie tą żółtą linię. I jeszcze raz ją tutaj postawimy. Tylko gdzie te przystanki były? Pewnie tutaj przy tych autobusowych. Gdzieś tutaj, tutaj. No to już dużo szybciej, bo ona jest krótsza. Dobra. Gdzie tu jeszcze przystanek? Tutaj. Tutaj i tutaj już wracamy. Tędy. Tędy, tędy. Tutaj. Kolejny, kolejny. Tu zaraz ją sobie na żółto zmienimy, żeby nam się nie myliła. I zakończamy linię. Dobra, która to jest? To będzie pewnie ta. Już ją tu jakąś, nie wiem, żółtą taką, niech będzie. Dobra, więc linie tramwajowe naprawione. Powinno już to wszystko wrócić do normy. Nie wiem, czy jeszcze tu jakaś linia szła? Chyba nie. <laughs> Tu widzę, że te autobusy teraz tak muszą te ronda objeżdżać. Trochę to rondo tutaj jest takie krzywe. Ale myślę, że to nie będzie przeszkadzać w żaden sposób. Możemy ewentualnie jeszcze poszerzyć ten przejazd między tymi rondami, żeby tutaj się mniejsze korki robiły, żeby szybciej mogli zjeżdżać i wjeżdżać. Tu widzę, że jakiś korek, ale to nie jest przez to rondo. Tutaj po prostu chcą wyjechać. No i tu jest takie dosyć duże skrzyżowanie, na którym się zatrzymują, więc tutaj też pewnie coś kiedyś będzie trzeba zrobić. Zobaczmy, jak tam to nasze metro, czy w ogóle mamy jakichś pasażerów. No 68, 90. Chwilę, czy tutaj można gdzieś... No właśnie, możemy zwiększyć lekko budżet na tą linię, żeby więcej pojazdów było. Powiedzmy, że 4 pojazdy na tej linii numer 2. I na tamtej też możemy zwiększyć. I też są 2 pojazdy, więc zróbmy, żeby były 4. Ok.
Więc <laughs> mamy po 4 pojazdy, to może też nam pomoże lekko tutaj w odkorkowaniu tego. Ale zobaczmy, jak wygląda ta sytuacja z korkami. No, <laughs> coraz gorzej, coraz gorzej. Tutaj ta ulica jest taka strasznie zakorkowana, no ale tu jest mnóstwo skrzyżowań, więc może po prostu trzeba część z nich usunąć, bo tutaj jest strasznie dużo tych wjazdów, które robią niepotrzebny korek. Naprawdę, nie potrzeba nam tu tyle wjazdów, więc usuńmy sobie może to, bo to jest blisko tego skrzyżowania. Możemy usunąć to, żeby tutaj było tylko w jedną stronę. Tu są takie dwa wjazdy. No nie wiem, czy one są aż tak potrzebne. Bo tutaj raczej nie ma dużego ruchu na tych uliczkach osiedlowych. Oni nie potrzebują tutaj aż tylu wjazdów, bez przesady. Okej. Zróbmy tak, będą wszyscy wjeżdżać tędy, tędy albo jakoś tu od tyłu. Myślę, że to lekko pomoże. Tutaj też widzę, że robi się jakiś ruch, więc może usuńmy to, żeby jednak tutaj dalej od tego skrzyżowania wjeżdżali. To samo możemy zrobić z tą ulicą. Jak najdalej od skrzyżowań. Tu jest zajezdnia tramwajowa, tutaj jakaś ulica też wchodzi. Myślę, że wolałbym, żeby pojechali dalej i wjechali tędy w tą część, ewentualnie tędy i tu. Co tu się stało? Czy ja tu wyburzyłem jakiś przystanek czy coś? Nie. Aha, bo tutaj te przystanki, te autobusy jeździły jakoś, w ogóle chwila. Dobra, bo tutaj chyba posterunek policji teraz nie ma drogi. No, jednak by się im przydała. Postawmy ich tutaj. Tutaj tą drogę też można lekko przedłużyć. No, żeby się nie łączyło, ale żeby tutaj jeszcze kawałek taki był, to tu zawsze jakieś dodatkowe wieżowce się zmieszczą. Dobra, tu może zostawmy już. Tą jeszcze możemy przedłużyć tak samo. I wypełnimy to tymi strefami mieszkalnymi. Tutaj widzę, że jakieś sklepy się wciskają. To może dajmy im, niech tutaj jeszcze próbują jakieś pojedyncze takie małe budyneczki. No i dobra. Myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku, także dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć.